Witam wszystkich na moim kanale Enni Kombinuje z papierami. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać czekoladowniki, które powstały z okazji zakończenia roku szkolnego dla nauczycieli no moich dzieci. Zrobiłam dwa, bo tutaj jeden pójdzie do pana wychowawcy od mojej córci, no, z którym już się właściwie żegnają. No bo już córka idzie do czwartej klasy, więc no ostatnie chwile teraz jak to nagrywam, już czekają jutro moją córcię w szkole z panem. No i z tej okazji chciałam, żeby wręczyła właśnie takiego coś, wiecie, od siebie, prócz tych kwiatów klasowych, co się zwykle daje. No to jest taka okazja, że wydaje mi się, że wypada tak dodatkowo też coś dać od siebie. No ale że mojego synka uczy żona właśnie od pana, od mojej córki, więc jest to małżeństwo, no to też stwierdziłam, że dam już dwie te same rzeczy, więc też zrobiłam i dla niej czekoladownik, bo myślałam, wiecie, zrobić może dla pana mercownik, ale po pierwsze nie miałam no żadnej takiej bazy w kolorze, jaką bym chciała dla pana, bo mam tylko białą, a już też nie miałam czasu, żeby robić swoją. Poza tym wiecie, jaką ja mam cierpliwość do robienia baz samemu, do różnych takich <laughs> właśnie mercowników, czekoladowników i tak dalej. Wolę jednak korzystać z gotowych, więc już stwierdziłam, że po prostu obojgu zrobię po takim fajnym jakimś czekoladowniku. Mam nadzieję, że no spodoba się to, co tam wymyśliłam. Myślałam, słuchajcie, żeby moje dzieci właśnie im zrobiły. Byłoby to takie bardziej jeszcze, myślę, od serca, ale nie chciałam ich już męczyć, ponieważ no niestety tuż przed zakończeniem roku się pochorowały. No i tak wiecie, no dość poważnie, bo córa to nawet antybiotyk dostała i stwierdziłam, że nie będę już ją męczyć w jakieś tam klejenie, bo i tak, no wiadomo, że dzień wcześniej przed zakończeniem roku szkolnego był dzień taty, już sami kartki chociaż dla taty zrobili, więc już stwierdziłam, że no dwóch prac mi raczej nie zrobię, raczej ich do tego nie namówię, więc już dam sobie spokój i ja zrobiłam na ostatnią chwilę, bo też, no wiecie, jak to dzieci chore, no to człowiek się przejmuje i jakoś nie miałam w ogóle weny do tworzenia.
Więc ja tak naprawdę za te czekoladowniki zabrałam się na ostatnią chwilę. Znaczy, jeden też planowałam i tak robić tak tuż przed, bo czekałam na nową kolekcję tutaj od Margaret Summertime i ona właśnie wyszła w ostatnim takim tygodniu. Zaczęła się wysyłka w roku szkolnym, a tutaj jest świetny arkusz, który pasuje na zakończenie roku, czy też na Dzień Nauczycieli. Zaraz Wam wszystko pokażę, więc koniecznie chciałam go użyć i przez to też czekałam na te papiery, mając nadzieję, że przyjdą na czas i że będę właśnie mogła z tego arkusza skorzystać, bo bardzo chciałam pociąć już tą nową kolekcję i cieszę się, że mi się to udało. No a druga praca, właśnie ten czekoladownik dla pana, jest już w takich kolorach bardziej, myślę, męskich i tutaj mi się świetnie nadała ta kolekcja z craftoclock, kredki dzieciństwa, jak i ta jej nowsza wersja, szkolne przygody, więc tutaj już znacie główne kolekcje, z których tworzyłam te oba czekoladowniki. A jeżeli macie ochotę zobaczyć, jak mi to wyszło i troszkę więcej o nich posłuchać, to zapraszam Was do dalszej części. Zacznę od czekoladownika, którego robiłam z myślą o pani dla mojego synka. No i tak jak mówiłam, tworzyłam go z najnowszej kolekcji od Margaret Paper Design, z kolekcji Summertime. Jeżeli nie widzieliście, to ja serdecznie Wam ją polecam, bo ona jest przeboska. Słuchajcie, wszystkie papiery Margaret do tej pory mi się bardzo, bardzo podobały i wszystkimi się ogromnie zachwycałam, ale ta przebiła wszystkie poprzednie. Według mnie ona jest najpiękniejszą i już po stworzeniu pierwszej pracy z niej stwierdzam, że na pewno jest moją ulubioną, mimo że wszystkie poprzednie mnie, jak wiecie, bardzo zachwycały, bo w ogóle kocham papiery od Margaret. Aktualnie jest to moja ulubiona firma papierów i mówię tutaj całkiem szczerze, bo no jest tak świetnie każda kolekcja zaprojektowana, tak szczegółowo, tyle się dzieje i jest bardzo przemyślana, że naprawdę uwielbiam z nich tworzyć. A tutaj są tak piękne grafiki i ta kolorystyka w ogóle mnie zachwyca. Tutaj znajdziecie i papiery takie właśnie no szkolne, tak jak ja zrobiłam z nich czekoladownik, i takie właśnie przygotowujące do podróży, do wakacji już, różne takie właśnie podróżnicze, nie tylko na wczasy gdzieś tam, które chcemy spędzić nad morzem, bo tu są też różne miasta, więc też takie podróżnicze bardziej, co się wiecie, jeździ i zwiedza. Jak i znajdziemy tutaj arkusze takie typowo delikatne, romantyczne, więc możemy śmiało zrobić kartki urodzinowe, imieninowe, na dzień mamy, no na przeróżne takie okazje. No i nawet mamy tutaj takie fajne brązy, więc też myślę, że fajny kontrast.
No, ja Wam tutaj jeszcze przybliżę, bo właśnie mówię, no pierwsza praca, a jeszcze nawet nie było przeglądu tej kolekcji na moim kanale, więc tak jak ktoś nie widział, mogę Wam to przybliżyć już wstępnie. I mimo, że ja wiem, że te filmiki wszystkie ostatnio u mnie będą z opóźnieniem, bo gdzieś tam wcześniej przed komunią wszystkie filmiki z opóźnieniem wrzucam i tak to się teraz ciągnie, no to i tak zrobię recenzję tej kolekcji, nawet jak ktoś już widział, bo ja po prostu uwielbiam te papiery i każdą tutaj no, prezentowałam, więc nie mogłoby zabraknąć i tej. Także na pewno gdzieś tam się postaram szybko ją pokazać między filmami. Więc no, jeżeli jesteście ciekawi, to obserwujcie, a jak nie, możecie sobie już wejść i sobie zobaczyć tam do sklepu, jak ta kolekcja wygląda i jakie są do niej dodatki. Więc tyle, jeżeli chodzi o kolekcję, z której korzystałam do tworzenia tego czekoladownika. Wyszło pięknie, delikatnie, kobieco, jak chciałam. Więc ona naprawdę, te papiery same w sobie są tak śliczne, że wyszło po prostu tak delikatnie i samo się tworzy. Prócz tego korzystałam z napisów tych szkolnych. To są akurat z craftoclock. To są te napisy szkoła, numer dokładnie 13. Tutaj napis kochanej pani wybrałam, bo tam akurat też są napisy i też jest coś o nauczycielach, ale akurat nie pasuje mi tam nic do pani. Jest tam wspaniały nauczyciel, więc to użyłam właśnie w czekoladowniku tym drugim, męskim. Ale tutaj nie pasowało mi nic dla pani, więc stąd wzięłam. Jest wykrojnik, którego zapomniałam wyciągnąć, ale no jak zobaczycie, zaraz to go od razu poznacie, wykrojnik z Craft Passion. I są też motylki właśnie wycięte z kolekcji, z elementów do wycinania i ja sobie je fajnie zaokrągliłam ich skrzydełka tym dłutkiem. Lubię tak wywijać motylki, zawsze to ciekawiej wygląda. Do tego sowie tutaj pobłyszczyłam oczy i takie szkiełko, co tam ma, glossy accent. Myślę, że to naturalnie i fajniej wygląda. I użyłam jeszcze takiej fajnej wstążki, idealnie pasującej, myślę, do kolekcji, takiej właśnie delikatnej, brzoskwiniowej. To są te takie wstążki, gnieciuszki, które kiedyś non-stop się kupowało w sklepiku Gosi. One kiedyś były bardzo modne jeszcze przed tymi Old Fashion Ribbon. To wszyscy kupowali właśnie te takie wstążki, właśnie gnieciuszki tak zwane. Ja też ich mam jeszcze sporo i stwierdziłam, że do tych papierów od Margaret idealnie pasują właśnie takie bardziej delikatne niż te takie Old Fashion Ribbon, więc tutaj wreszcie mi się one przydały. No i to tyle, jeżeli chodzi o materiały. Jak widzicie, niewiele ich jest, bo tutaj głównie korzystałam z tej kolekcji. I już nie przedłużając, pokazuję Wam sam czekoladownik.
Wygląda, słuchajcie, tak. Oczywiście myślę, że na żywo to lepiej też wygląda, bo wiecie, nagrywam to nocą i te papiery są jasne, tu mam ciemny blat i to też tak może nie wyglądać, wiecie, jak trzeba, ale wydaje mi się, że i tak wszystko widzicie doskonale. No mnie się bardzo podoba, jak wyszło same te papiery, jestem w nich zakochana, słuchajcie, już jak widziałam kolekcję, to się od razu zakochałam, a jeszcze jak ją pocięłam, to tym bardziej wzrosła moja miłość do akurat tej kolekcji, bo wyszło tak właśnie, no bardzo tak myślę właśnie delikatnie. No, sama się nie mogę napatrzeć. Ja wiem, że to bardzo nieskromnie brzmi, ale no i tutaj wiecie, nie jest jakaś kompozycja na bogato, tu się nie dzieje nie wiadomo co, ale po prostu te papiery robią całą nam robotę właśnie takiego, wiecie, wow. No bo jak widzicie, mamy tutaj tą serwetkę, ona jest delikatnie na dystansie podniesiona. Pod spodem też na dystansie 1 milimetrowym na resztkach z birmaty są te różeczki podniesione, one też są to no, elementy, które wycinamy z kolekcji, na tej okładce są z drugiej strony. I tutaj jest też taka druga kompozycja również podniesiona, a ta serwetka już jest jeszcze wyżej, czyli jest na takim 2-milimetrowym dystansie. No i później te elementy również są podniesione. Ten plecaczek jest tutaj naklejony, potem jest troszkę wyżej element taki z książkami i jeszcze wyżej na kolejnym jakby dystansie jest ta sowa i dzięki temu na żywo fajnie to trójwymiarowo wygląda. Faktycznie jakby ta sowa gdzieś na tych książkach sobie tutaj stała. No i tu widzicie, jakie się te oczy błyszczą. Mam nadzieję, że to widzicie. O. No i oczywiście motylki, no i chyba nie może zabraknąć, szczególnie na papierach od Margaret. <laughs> Tutaj dodają jeszcze bardziej takiej delikatności, gdzieś tutaj sobie fruwają, zapełniają tą pracę i nawet stwierdziłam, że tutaj nie daję tym razem żadnych kryształków, bo myślę, że te motylki właśnie robią już za takie już wykończenie. <clears throat> No i tutaj mamy ten napis kochanej pani. No i tą wstążkę właśnie delikatną. Bok jest oklejony, to jest taki przepiękny, zobaczcie, papier w róże. Tak czas na muchy się zaczął. I tutaj też boki są oklejone wszędzie tym przepięknym papierem. Już wiem, że ten arkusz będzie też jednym z moich ulubionych, jeżeli chodzi o tą kolekcję. No jest boski i fajnie się sprawdza właśnie na tła. Tu jest taki jaśniejszy właśnie, gdzie są delikatnie u góry takie rozjaśnione róże i tu takie jasne niebieskie tło. I pokażę Wam jeszcze środek.
I środek wygląda tak, też są te róże i właśnie takie niebieściutkie tło z tego samego arkusza. Co to? To jest właśnie cały taki arkusz też, gdzie jest taka kompozycja bardzo podobna do tego, co tu zrobiłam. No ja akurat te elementy wycięłam sobie też z tych wycinanek, ale też mamy arkusz z takimi szkolnymi elementami. No więc tak to się prezentuje, wszystko jest oklejone. Czekolady akurat jeszcze nie mam, bo specjalnie mam ją w lodówce, żeby wiecie, się przy tych upałach nie roztopiła, więc włożę ją jutro rano i tutaj zaraz jeszcze sobie nakleję życzenia w poziomie, znaczy życzenia, podziękowania tutaj dla pani od mojego synka. Już. Więc tak to się prezentuje. Mam nadzieję, że Wam się podoba tak jak mi, bo ja jestem po prostu zachwycona, nawet nie tym, wiecie, no bo tak jak mówię, nie ma tutaj jakiejś bardzo nie wiadomo jakiej kompozycji. Gdzieś tam tylko staram się połączyć jakoś papiery, dobrać, wiecie, wstążkę w miarę kolorystycznie, ale same te papiery są tak cudowne, że co byśmy tu, podejrzewam, nie zrobili, to i tak będzie pięknie. Ta kolorystyka, no właśnie, świetnie się łączą. Ja uwielbiam to połączenie tego niebieskiego z takim brzoskwiniowym, ślicznie i właśnie tak wakacyjnie to wygląda. Więc to jest pierwsza praca, którą chciałam Wam pokazać i teraz Wam pokażę jeszcze ten drugi czekoladownik już dla pana wychowawcy od mojej córki. Czekoladownik dla pana wygląda tak. Tu Wam go pokażę najpierw na wstępie, a za chwilę sobie omówimy rzeczy, z których korzystałam tak właśnie po kolei, żebyście wiedzieli, o czym mówię. Nie chciałam, żeby to było tak bardzo, bardzo dziecięco, w sensie, żeby tutaj już na przodzie były te takie dzieciaczki, bo jednak one mi się kojarzą bardziej z pierwszą klasą, z tej kolekcji właśnie Kredki Dzieciństwa, czy z tych szkolnych przygód. Więc tu chciałam bardziej, żeby było już troszeczkę chociaż bardziej na poważnie, bo w końcu to już jest trzecia klasa, dzieci się żegnają, więc tutaj no, poszłam w taki bardziej klimat, wiecie, męski. Tak mi się wydaje, jednak jest dalej dziecięco, bo to jednak jest wciąż klasa od 1 do 3, więc tutaj też jakiś bardzo poważny tematyk nie mamy. Natomiast środek jest już nawiązaniem jakby do początków spędzonych z panem, czyli do pierwszej klasy, powiedzmy właśnie, gdzie są takie dzieciaczki, gdzie przychodzą do szkoły, też takie nawiązanie jakby, wiecie, do tego, jak się uczyły pisać literki, cyferki, jak poznawali, więc tak tutaj połączyłam jakby te początki Początki z panem, pierwsza klasa, a tu już jest jakby, wiecie, zamykamy i coś, co kończą już przygotowanie do tej takiej poważniejszej nauki, gdzie mamy dużo linijek, miary już i tak dalej. No, myślę, że to się tak spodoba. Mam nadzieję, że gdzieś tam to zostanie tak może odebrane. I mamy napis wspaniały nauczyciel, bo naprawdę uważam, że był mimo wielu obaw, bo pan, wiecie jak to bywa, dużo rodziców może mieć tak jakieś obawy, to mimo wszystko uważam, że pan był no, świetnym wychowawcą, bo jak był jakiś problem, no to starał się zaradzić, zaraz brał dzieci na rozmowę i oni do końca trzymali się tak fajnie razem, mało się kłócili, bo jak cokolwiek ktoś na kogoś był obrażony, to mieli takie różne pogadanki i naprawdę starał się, żeby oni byli tacy zawsze zgodni. Też mimo tej całej pandemii, tej trudnej sytuacji, bo właśnie oni tak od początku mieli przerąbane przez tego całego tutaj naszego COVID-a, to wydaje mi się, że dał radę ich <laughs> w miarę przygotować do tej czwartej klasy, bo jednak miały te nasze dzieci sporo trudności przez to wszystko. Więc tak pomyślałam, że taki właśnie tekst bym chciała bardziej wspaniały nauczyciel niż jakiś tam dziękuję, czy tam naszemu panu, czy dla pana, bo to jest w sumie nie od klasy, tylko od mojej córki. Więc mam nadzieję, że to też tak, wiecie, podbuduję. I tutaj dam sobie, jak widzicie, ćwieki jeszcze do tych napisów. To są napisy właśnie też z kolekcji Summertime, z tej nowej. Widzicie, tutaj też mamy Żegnaj Szkoło. Jest takich akurat napisów, jeszcze są drugie w tych paskach napisy. Więc tu mi to jak najbardziej pasowało. I tu dodałam takie sobie małe ćwieki. Prócz tego też, jak to ja musiałam uzupełnić jakimiś półperełkami. I to są takie półperełki, które kupiłam na AliExpress od Aliny. I mamy tekturki. Tekturki to są takie tekturki większe z wycinanki jeszcze. I one są wyembosowane na różne właśnie kolory. Chciałam, żeby było tak jak w tej kolekcji, kolorowo, więc troszkę się bawiłam. Do tego używałam oczywiście tego tuszu przezroczystego z Versamark.
No i teraz tak, tutaj to zostało pomalowane, wyembosowane tym pudrem z Action. Już mi końcóweczka została, ale już sobie zamówiłam nowy z Rangera tym razem. Więc tu sobie dwa razy pociągnęłam tym pudrem, bo no jednak tutaj trzeba się troszkę więcej pobawić z tym z Action. I taka, wiecie, srebrna linijeczka jest jakby. Dalej mamy książki tutaj wystające, więc też zrobiłam takie kolorowe, no bo wszystkie książki jakby były niebieskie, to trochę dziwnie by to wyglądało. I tutaj używałam i niebieskiego pudru z Action, i żółtego z Rangera, i czerwonego również z Rangera. No i sama ta kredka, ołówek to właściwie jest, no to mamy gumkę też z Rangera pudrem wyembosowany takim różowym, delikatnym. Tutaj widzicie, tak jak gumka jest taka bardziej różowa. Tu mamy czarnym, to jest ten taki do detali, też z tej samej firmy. No i to jest ten sam niebieski, co te książki z Action. Więc to jeżeli chodzi o pudry. No i teraz mi zostało powiedzieć Wam jeszcze o kolekcji. Tu oczywiście jest w tagu nit. Ten to jest akurat jakiś tam nit, co gdzieś tam dostałam w jakiejś wymiance. Sznureczek z Tediego, taki właśnie z tych chyba woskowanych takich, więc te kolorowe fajnie mi się sprawdzają ostatnio do prac. No i wycinanki tych kredek to jest jeszcze z kredek dzieciństwa. I środek chyba też albo z tych kredek, albo z tych nowszych, już nie wiem, bo one były podobne do siebie. I teraz same papiery. To kółeczko to jest z tego zestawu Digi akurat. Właśnie nie chciałam, tak jak mówię, tutaj dziecka, tylko bardziej jakieś szkolne elementy. Teraz tak, właśnie ten i chyba też ta tablica, ale nie jestem pewna. Linijka pochodzi z tego zestawu do journali i albumów. Tutaj były takie dodatki też, które sobie użyłam. A same kolekcje to są właśnie te dwie. I ten czerwony papier tutaj, który jest naokoło czekoladownika, to jest ten czerwony właśnie z kredek dzieciństwa. Natomiast w środku ten zielony, jak widzicie, to jest już ze szkolne przygody, te cyferki. I tak samo tu widzicie te Literki również z tej nowszej kolekcji. Sama baza, widzicie, taka granatowa, nie mam pojęcia skąd jest, bo ja ją chyba dostałam w wymiance, ale no wydaje mi się, że do tej kolekcji bardzo pasuje, do pana właśnie pasuje. No jest taka, wiecie, męska wersja takiego czekoladownika, właśnie to jest z tym wycięciem, troszkę się z tym bawiłam, bo pierwszy raz korzystałam z takiej bazy, gdzie jest takie wycięcie, ale dam sobie radę i myślę, że to nawet ciekawie wygląda. Tamten czekoladownik też jest z gotowej bazy dla pani, ale też nie pamiętam skąd on jest, bo również albo go kupowałam, albo go dostałam. Już mam tak długo te bazy do czekoladowników, a ja przez dłuższy czas korzystałam ze swojego szablonu, ze strony, że już nawet nie pamiętam kiedy, gdzie to kupowałam, czy to od kogoś dostałam, dlatego tego Wam już nie powiem. No i to wszystko, jeżeli chodzi o te prace. Dajcie koniecznie znać, jak Wam się podobają. Ja wiem, że już zobaczycie to no, trochę po zakończeniu roku i może już nie będzie ten sam klimat, bo już będziecie żyli wakacjami. Ale mimo wszystko no, chciałam się z Wami podzielić, a wiem, że przed tym będę chciała jeszcze wrzucić no, te wszystkie projekty komunijne do końca, żeby już zamknąć, że tak powiem, komunie, które również już są dawno za nami. I dopiero potem pokażę te czekoladowniki, potem jeszcze będzie coś, co robiłam na Dzień Taty, więc tak po kolei będę się starała Wam publikować te wszystkie moje zaległości. No, więc dajcie znać. I w ogóle jak Wam się podoba też ta kolekcja nowa, bo ja jestem nią oczarowana, tak jak mówię, więc no, tak jak mówiłam, jeszcze będziecie mogli się spodziewać recenzji oczywiście tej kolekcji. No i cóż, to na dzisiaj tyle. Ja mam nadzieję, że się spodobają te podarunki. Na szczęście już no, dzieciom jest już lepiej. No już któryś dzień tam córcia bierze antybiotyk, więc już na samo zakończenie idzie, bo tu już gdzieś tam ma końcówkę. Właściwie już jej praktycznie nic nie dolega. No a synek akurat no, sobie lepiej radzi z tą chorobą, więc też tam ma delikatne bardzo objawy jakieś tam, więc też chyba sobie pójdzie. Zobaczę, jak jutro jeszcze wstanie, ale też już mi mija, więc tak na zakończenie, żebyście się nie martwili, to na szczęście, wiecie, już jest tydzień po chorobie, już tydzień chorują, <laughs> więc już teraz jest lepiej, ale no troszkę było stresu, bo głównie też zapalenie spojówek jakieś mieliśmy, więc wiecie, jak to dzieci przeżywają takie rzeczy, no nie? No, ale daliśmy sobie radę. No i to na dzisiaj tyle. Życzę Wam jeszcze tutaj na koniec przy prezentacji tego typu prac właśnie też dużo zdrówka, żebyście nie chorowali w te wszystkie, wiecie, wasze wolne dni. Głównie też dużo zdrówka dla waszych pociech.
żeby mogły korzystać z tych właśnie wakacji, zaplanowanych, udanych wyjazdów i przede wszystkim pogodnych, żebyście mieli pogodę na wszystkich wyjazdach. No i twórzcie, odpoczywajcie, choć wiadomo, no my dorośli tak nie odpoczniemy, bo praca, bo obowiązki, ale jak ktoś właśnie będzie miał urlop, to też życzę Wam udanego tutaj urlopu, udanego wyjazdu, no i dużo słońca. No i to na dzisiaj już naprawdę koniec. Dziękuję Wam za uwagę. Pa, pa!